Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj drugiego czerwca i akwarium już jakiś czas działa. Pokazywałem już filmik, jak wpuszczałem tutaj ramirezki, parę parkę. Oprócz tego wpuszcza, wpuściłem na początku, tam jeszcze jak dojrzewało to akwarium, jedną molinezję i gurami, to co, co miałem wcześniej tam w akwarium, takie samotne, przygarnięte. No i tam kilka ślimaków, krewetki, parę krewetek Amano. Chciałbym teraz w ogóle tą molinezję złapać, ale ona tak ucieka. Nie mogę jej tutaj złapać i na razie zostanie, bo tak nie mogę jej złapać po prostu. Jeśli chodzi o inne ryby, to miałem nagrać film o tej, o wpuszczaniu tych ryb, ale tam były małe problemy ze sklepem, bo to zamawiałem też przez internet. No i e, troszkę tam padło ryb, ale na szczęście sklep stanął jakoś tak na wysokości zadania i oddał mi część pieniędzy z tych, e, co padły ryby. No i e, wpuściłem tutaj statko e, kirysków, panda i czarnych, no tam kilka padło właśnie też kirysków i będę musiał tutaj jeszcze dokupić, żeby było więcej. E, oprócz tego dwie takie rybki garra, takie doktorki, takie, wiem, że to takie jest minimalne dla tych rybek i też dwie sztuki tylko, ale tutaj mają one spełniać zadanie właśnie czyścicieli tego akwarium i fajnie się ze mną domówiły akurat te rybki. Już mają takie ciemne, fajne kolorki. Oprócz tego otoski, tutaj z otoskami był największy problem. Zostało mi tylko cztery, zakupiłem dziesięć. No jest czasami z tymi otoskami problem, ale tutaj ewidentnie było jakoś z przesyłką już. Na szczęście tutaj nie widzę już jakiś czas, że tutaj inne ryby, czy tam jakieś kolejne zgony nie nastąpiły. Zobaczymy, będziemy to obserwować jeszcze. Jeszcze z takich ciekawszych rybek tutaj, bo tutaj mam dużo taką obsadę, ale taką bardziej sprzątającą i to z tych z takich rybek jeszcze mam kiryski pigmeje, osiem sztuk. W sumie to nie wiem, ile ich tam zostało, na pewno pięć czy sześć pływa tak sobie w statku, ale to są takie jeszcze dosyć małe rybki i pierwszy raz mam te rybki. Fajnie, fajne takie zachowanie mają. Zobaczymy, będziemy obserwować.
I ostatnim, chyba ostatnimi są platki, dwie, dwie platki w tej chwili są Tuxedo. Tutaj też nastąpiła pomyłka ze sklepu, bo miały być niebieskie z Mouse, Blue Mouse, takie z mi, myszką Miki na ogonie. To dzieci sobie wybrały takie rybki, też widziały na innym kanale tutaj szarego wilka. I no ale niestety trochę nie były niepocieszone tym faktem. No ale już nie chciałem więcej dokupować, na razie będą te. Jeśli chodzi o akwarium tutaj, jak widzicie, zaraz tam jeszcze przybliżę, przybliżenie dam czy coś, ale trochę się ten substrat rozsypał czy coś, ale tam było zablokowane, ale jednak te korzenie trochę tutaj w tym miejscu po lewej stronie nie były tak do kamieni przyklejone i trochę ta prawa strona jest stabilna i tego, ale ta lewa trochę tak jakby stała i właśnie to, co było zablokowane tym, tymi korzeniami, to tam pod spodem się jednak przesypuje w tej chwili, bo podniosła się ta strona delikatnie. No ale to tam już trudno w tej chwili. Wiadomo, te kiryski teraz rozniosą ten substrat tutaj wszędzie. Mam nadzieję, że tam będzie ok w miarę. Jeśli chodzi o parametry, tutaj w tej chwili mam tak pH niestety tak do siedmiu dochodzące, bo chciałem to jeszcze zmniejszyć trochę, dlatego też ten filtr dodatkowy właśnie daję, żeby tutaj zmniejszyć takie zabarwienie jeszcze z tych korzeni, bo trochę się tak unosi. Ale nie wiem, może więcej po prostu waty zastosuję w prefiltrze i niedługo się pozbędę tego filtru. Tylko że on też tutaj napowietrza i fajny ruch tutaj wprowadza. Nie wiem, zastanowię się jeszcze. Jeśli chodzi o tą pH, to nie wiem, nie chciałbym tutaj C O dwa dawać, bo tam były takie tam komentarze też, że niepotrzebnie tutaj daję C O dwa, ale na razie nie, nie dodaję właśnie C O dwa, tylko tam pokazywałem w filmie, jak zamontować, ale ym, zastanawiam się nad takie minimalne C O dwa dodanie, wiem, na, ze względu na ramirezki. Nie chciałbym tutaj dodawać, ale chciałbym trochę jeszcze zbić pH, chyba że zrobię po prostu tutaj mineralizację wody na mniej i więcej R O wtedy, żeby trochę to zbić jeszcze pH. Yy, jeśli chodzi o rośliny, to w miarę tutaj się Zaczynają puszczać listki. Tutaj ta Super Red u góry to fajnie rośnie, będę musiał niedługo przyciąć i jak spuszczę wodę i trochę znowu tam poprzyklejać. Fajne korzenie puszcza. Jeśli chodzi o z tyłu te rośliny, to już usunąłem większość tych roślin. Tam się jedna nie przyjęła, a resztę dałem do drugiego zbiornika po prostu i zostawiłem tylko Eleocharis vivipara. Teraz takie jaśniejsze to akwarium trochę się zrobiło i yy, jeśli chodzi o buc, bucki, to większość rośnie fajnie. Tutaj kilka yy, się zaczęły, pogubiły liście, ale te kłącza tak jakby żyją, tak mi się wydaje, zaczynają wypuszczać tak jakby nowe listki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze dam szansę na tym niektórym. Tutaj na środku fajnie rosną, ale te takie wyżej tak jakby mają problem, co powinny mieć właśnie niby bliżej światła, ale chyba jednak właśnie powinny mieć cień, chyba więcej cieniu. Może, nie wiem. Jeśli chodzi o te czyści, mam dużo czyścicieli. Fajnie tutaj po wpuszczeniu ich yy, zaczęły tutaj ob-, obskubywać te liście. Yy, troszkę tam miałem jakieś okrzemki czy tego, w tej chwili to praktycznie już, yy, no wiadomo, że nie ma akwarium bez glonów, ale fajnie zaczęły tego rosnąć. Jeśli chodzi o parametry w ogóle, to no tutaj jest trochę tych ryb jest i ślimaki w ogóle i no a parametry wszystko praktycznie na zero tak dochodzi. No ale tutaj nie zamierzam na razie w-, sprowadzać jakichś tam nawozów czy coś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. N O trzy, N O dwa mierzyłem, N H trzy wcześniej, to wszystko jest zero, fosfor zero. Yy, Nie wiem, czy trochę wiadomo, te testy mogą przekłamywać, bo te rośliny po prostu zużywają chyba na bieżąco w miarę. Jeśli, no, myślę, że trochę brakuje, bo na przykład te yy, na górze te skrzydłokwiaty tak trochę jeszcze marnie rosną, tak jak tamten miałem też komentarze, bo też nie są doświetlone dodatkowo, ale też chyba im brakuje jeszcze trochę światła. Yy, Nie wiem jeszcze, czy coś tutaj dodać, jeszcze jakieś. Zastanawiałem się nad jakimiś rybami tutaj takimi rozpraszającymi w górze. Tylko chciałbym złapać tą molinezję i nie wiem, czy te platki też nie przełożyć do tego drugiego zbiornika, a coś dać jakiegoś mniejszego, rozpraszającego. Sam nie wiem, co, co tu zrobić z tym akwarium w tej chwili. Trochę teraz przybliżę Wam widok, jak wygląda to. To są jakieś tam glony, będę miał do czyszczenia tak te rurki, tak jak y, tam mówiliście mi, że będzie to y, Tutaj te fajnie te bucki rosną. No, tutaj to światło trochę. No tutaj jeśli chodzi o to, tutaj mam właśnie ten y, opadły liście, ale jeśli widzicie, nie wiem, zaczynają takie wypuszczać małe zielone listki. Mi się wydaje, że to jeszcze odbije. Zobaczymy. No i jeśli chodzi o ramirezki, fajnie są żywe i buszują. Nie wiem, czy tutaj jakieś rośliny. No tutaj mam tą platkę taką tuxedo. No, kiryski panda. Tutaj ta rurka też tam trochę wymaga już czyszczenia. Jest kilka ślimaków. O, tutaj jest ta fajna rybka. Garra, ale to panda tak zwana. Tylko że w tej chwili sobie czyści szybę. O, teraz wypłynęła. Super. Są, mam takie dwie. Bardzo pocieszna, fajna rybka. No mam statko kirysków, pand i czarnych, ale jeszcze będę musiał powiększyć trochę, bo mam za mało ich. No i o, tutaj widać pigmejek jeden gdzieś się... Już to już akwarium za, zaraz niedługo będzie szło spać, więc... Mm, o, tutaj... Więc trochę się już przygasło i... No niestety takie tutaj światło mam już... Odbija się trochę od tego światła. Ślimaki, o na przykład taki onion jakiś tam, Neritina taki. O, jak widzicie, właśnie o tym mówiłem. O, ten korzeń się podniósł i troszkę takie tego. Jeśli chodzi o te rośliny, to w miarę zaczynają już odżywać te anubiasy, te tutaj yy, te bucki na środku ładnie. Tutaj ten yy, tutaj wlot dałem, na wlot do filtra dałem tutaj yy, ten yy, tłumik. Yy, właśnie nie wiem, czy nie usunę tego tłumika, czy nie zostawię po prostu samego jednego filtra już teraz, jak to dojrzało wszystko. Jeśli chodzi o wygląd akwarium, to naprawdę jestem zadowolony też. No, komentujcie po prostu, jak wam się podoba, jakie moje, jakie macie wrażenia i w ogóle yy, nie krępujcie się tam, proszę. Polecajcie też może jakiś, bym chciał trochę rozwinąć ten kanał, ale na razie tak yy, idzie w swoim tempie. Jeśli chodzi o akwarium, to jestem naprawdę bardzo zadowolony. Tutaj niby sześć centymetrów, czy tam niż takie standardowe, ale naprawdę robi robotę, to już jest fajnie wysokie. Jedynie to przy takim właśnie zaroślach, takiej dużej ilości korzeni, to tak jakbym chciał złapać tą molinezję, to jest to trochę utrudnione, bo ona też wie, że, że chce ją złapać i inne rybki sobie nie robią z tym za bardzo nic, a ona ucieka. Dobra, trzymajcie się na razie. To taki filmik z po założeniu właśnie, po jakimś tam ustabilizowaniu się akwarium. Proszę piszcie komentarze, jak wam się podoba. O, tutaj fajnie otoski sobie czyszczą. No tutaj na przykład o, taki anubias mini super rośnie. Nawet tutaj ma taki cień i tego. No naprawdę te mi się rybki, ta garra bardzo, bardzo mi się podobają. No i wiadomo, ramirezki już zaczynają naprawdę super wyglądać. Tak samo nawet ten yy, odziedziczony gurami mozajkowy tutaj czuje się dużo lepiej, jakiś nabrał kolorów fajnych. No i czyszczą statko. O, tutaj jest widać czarnego tego jednego chyba z trzech teraz co zostało, yy, kiryska. Jak macie jakieś tam pytania, to też oczywiście się nie krępujcie. Yy, Będzie, będę tutaj wrzucał jakieś nowe aktualizacje tego zbiornika i coś tam nowego na pewno się pojawi na kanale. Trzymajcie się, na razie.